Panie profesorze, czy w tej chwili w Polsce osoby z cukrzycą typu drugiego mają szansę na skuteczne leczenie?
Nie do końca, pani redaktor. Na pewno mamy przygotowaną kadrę medyczną. Mamy ponad 1000 wykwalifikowanych diabetologów, wielu lekarzy rodzinnych pierwszego kontaktu znających problemy cukrzycy. Niestety dostępność niektórych środków farmaceutycznych jest wciąż ograniczona. My leczymy cukrzycę typu drugiego w Polsce z przyczyn głównie ekonomicznych suboptymalnie. Stosujemy preparaty, które są na rynku medycznym dostępne od kilkudziesięciu lat. Natomiast od około dekady jest spora grupa nowych preparatów, takich, które pozwalają nie tylko na obniżenie poziomu glukozy, co oczywiście jest kwintesencją leczenia cukrzycy, ale także na unikanie hipoglikemii, na unikanie zwiększenia ryzyka narastania masy ciała. I to są takie nowoczesne preparaty. One są refundowane w zasadzie w całej Europie, w większości cywilizowanych krajów świata. Niestety z nie do końca zrozumiałych dla nas diabetologów przyczyn nie są refundowane w Polsce.
Porównywał pan wydatki na leczenie pacjentów z cukrzycą typu drugiego w Polsce i w innych krajach europejskich. Czy mógł pan przytoczyć te dane?
Tak, w Polsce wydajemy 10% tego, co wydawane jest w Norwegii, jeżeli chodzi o wydatki na jednego chorego z cukrzycą. Norwegia to jest jeden z najbogatszych krajów europejskich, więc przytoczmy inny przykład krajów na porównywalnym poziomie rozwoju ekonomicznego w stosunku do naszego kraju. Jeżeli popatrzymy na Słowenię i Portugalię, to te wydatki są tam dwa razy większe. Podobnie mamy miejsce z sytuacją w Czechach. A więc jak gdyby stać nas ekonomicznie na to, żeby wydawać więcej, jest to kwestia decyzji politycznej.
Z jednej strony leczenie i wielka rzesza pacjentów, którzy potrzebują nowoczesnego leczenia, a jednak z listy na listę spadają leki, nowoczesne leki inkretynowe, doustne, a więc no, takie wygodne w stosowaniu dla pacjentów. Jak pan interpretuje ten upór ministerstwa w tej sprawie?
No, mnie się wydaje, że tutaj brakuje chyba odwagi, pewnego rodzaju woli podjęcia decyzji. Oczywiście jako obywatel tego kraju ja rozumiem czynniki farmakoekonomiczne. Ja rozumiem tego, że Ministerstwo Zdrowia odpowiedzialne za całość budżetu medycznego w tym kraju może się bać zbyt szerokiego otworzenia drzwi dla tych nietanich w końcu leków. Ale jak gdyby tutaj nie jesteśmy bezradni. My możemy My, to znaczy mam na myśli Ministerstwo Zdrowia i grupy eksperckie, tak zdefiniować jak gdyby grupy docelowe dla tej refundacji, żeby kontrolować wysokość tych wydatkowanych środków. Jest kwestia współodpowiedzialności także firm farmaceutycznych. Istnieje szereg narzędzi, którymi Ministerstwo Zdrowia może zabezpieczyć jak gdyby ten problem. Dlatego no, ta kwestia nie jest do końca dla nas, mam tutaj na myśli diabetologów, ale także chorych na cukrzycę zrozumiała.
A politycy często odpierając te argumenty mówią, ważne, żeby każdy wziął swoje zdrowie w swoje ręce, żebyśmy mniej jedli, nie pili alkoholu, profilaktyka, profilaktyka, jeszcze raz profilaktyka, jakby spychając kwestię leczenia na dalszy plan. No ale jednak w cukrzycy typu drugiego profilaktyka ma znaczenie kluczowe.
Oczywiście, że nikt nie może zwalniać samych chorych na cukrzycę od tego, żeby stosować dietę, żeby uprawiać sport, żeby ćwiczyć fizycznie. Za swoje zdrowie przede wszystkim jesteśmy odpowiedzialni my sami. Ale w momencie, kiedy choroba już istnieje, kiedy ona jest rozwinięta, my nie możemy tych chorych pozostawiać samym sobie. Od tego jesteśmy my, lekarze, od tego jest system opieki zdrowotnej, także Ministerstwo Zdrowia, żeby zabezpieczyć im nowoczesną terapię. Wydaje mi się, że w odniesieniu do cukrzycy tego brakuje. Chciałem powiedzieć, żeby jak gdyby nie powstał taki czarny obraz naszej diabetologów współpracy z Ministerstwem Zdrowia, że są takie obszary, jeżeli chodzi o opiekę diabetologiczną w naszym kraju, gdzie można powiedzieć, ta współpraca przedstawia się wzorcowo. Na przykład leczenie cukrzycy typu pierwszego, też nie tanie, jest nowoczesne. Mamy dostęp do nowoczesnych insulin, do osobistych pomp insulinowych, refundowane są paski, a więc można, tylko potrzeba, ja bym powiedział, woli politycznej i odwagi.